Nazywam się Andrzej Czechowski, jestem członkiem Komitetu Organizacyjnego Zjazdu Absolwentów Mechaniaka. Ja też jestem absolwentem tej szkoły. Skończyłem ją w 1968 roku i chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich absolwentów Szkoły Metalowej, Mechaniaka na uroczystość zjazdu, który odbędzie się 10 listopada. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam absolwentów. Będzie możliwość obejrzenia nowej szkoły, z tej szkoły, w której żeście brali czynny udział jako uczniowie. No a potem zapraszam na uroczystość wspólnego spędzenia czasu, wymiany poglądów, sukcesów, jakich żeście odnieśli. I wszystkim życzę miłej, przyjemnej zabawy na naszym drugim zjeździe. Myślę, że istotą tego spotkania będzie to, że będziemy mogli posiedzieć, pobyć ze sobą, spędzić mile czas i powspominać tamte czasy, które naprawdę spędziliśmy w tej szkole bardzo przyjemnie. No, ja będąc uczniem szkoły metalowej, bardzo dobrze wspominam sobie tamten okres. Najbardziej wspominam nauczycieli, którzy nas przygotowywali do przyszłego życia. Może wspomnę tutaj o nauczycielach. To jest pani Krystyna Rozbicka, pan Śliwecki, były dyrektor, pan dyrektor Michałowski, pan Sypniewski, który nas uczył języka rosyjskiego. Bardzo, bardzo przesympatyczni ludzie i bardzo, bardzo miło ich wspominam. Także wszystkich zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie na spotkanie z tymi, którzy przyjadą, z nauczycielami. Będzie naprawdę wspaniała zabawa.
14 lat temu był pierwszy zlot i w tym roku, 2022, grupa inicjatywna absolwentów zespołu, właściwie, przepraszam, Metalówki przyszła z inicjatywą, żeby zorganizować kolejny zlot. No i szkoła, ja jako przedstawiciel szkoły zgodziliśmy się na to i zapraszamy wszystkich, bo oczywiście w dzień Święta Szkoły, czyli przeddzień Święta Niepodległości, czyli 10 listopada. Tego dnia będziemy razem świętować tutaj z inicjatywy absolwentów. Zaczniemy to o godzinie 10 mszą świętą w kościele pod wezwaniem Bożego Ciała.
11:30 zaczną się wszystkie uroczystości związane ze świętem szkoły oraz tym spotkaniami z absolwentami, wręczaniem różnego rodzaju wyróżnień, medali pamiątkowych. Po uroczystości krótkie spotkanie samych absolwentów z nauczycielami na terenie szkoły. Będą mogli zwiedzić szkołę, spotkać się, usiąść w ławkach, oczywiście nowych, ale razem ze sobą i również z nauczycielami emerytami, również uczącymi dzisiaj. A potem sentymentalna podróż do budynku dawnej Metalówki, Mechaniaka na Senatorską 13, żeby tam zobaczyć, co się tam zmieniło, czy w ogóle się coś zmieniło, czy te wspomnienia będą wracać mocniej czy mniej, ale na pewno serce zabije. A potem spotkaniu uroczysty obiad osób, które złożyły deklarację i chcą uczestniczyć dalej, stąd też i również w swoim imieniu, ale również w imieniu organizatorów chciałbym, żebyście ci, którzy chcą, żeby zajrzeli na stronę szkolną Facebooka czy stronę szkolną internetową zsmio.pl. Tam są informacje co do ewentualnych takiego, no, tak zwanego talerzyka. No, trzeba jakieś te spotkanie zorganizować. Wszystko robione to jest z własnych pieniędzy. Jeżeli ktoś chce, bardzo prosimy, żeby również tam uiścił jakąś tam kwotę, bo to rzeczywiście w obecnych czasach jest dosyć trudno, żeby szkoła czy nawet sami absolwenci mogli z własnej kieszeni to założyć. Będzie nam miło. Przygotowane są też takie małe niespodzianki dla uczestników. Ponownie będzie w sprzedaży, można tak powiedzieć, sprzedaży rozpowszechniana pierwsza pozycja o mechaniaku w autorstwa państwa Karasiewicz, Grażyny i Stanisława, czyli te pierwsze lata. Także bardzo zachęcam, kto będzie chciał. Jeszcze również będzie, jeżeli ktoś będzie chciał, będzie mógł nabyć szkolne gadżety typu koszulka, na przykład bluza czy czapka, bo takie też są do dyspozycji i możliwość nabycia. No i mówiąc szczerze, chwalenia tej szkoły, bo to nie bez przyczyny oni chcą tu wracać. Ta szkoła ma swój urok, tradycję, a my jesteśmy tylko kontynuatorami tego, co oni wcześniej stworzyli. Zapraszamy 10 listopada 2022, przepraszam, 22. Godzina 10, msza święta pod wezwaniem Bożego Ciała, 11:30 na terenie szkoły. Wszystkich serdecznie zapraszamy na uroczystość.